Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem o moich ulubieńcach sierpnia. Sierpnia. Wiem, że jestem troszeczkę spóźniona, ale myślę, że trzeciego września to nie jest najgorszy jeszcze czas na nagranie ulubieńców. I tak na wstępie chciałam Wam powiedzieć, że zaczęłam chodzić na siłownię. Od pierwszego września zaczęłam chodzić na siłownię. I, i dlaczego Wam o tym mówię? Dlatego mówię Wam o tym, ponieważ szukam kompana. Szukam kogoś, kto, kto będzie ze mną chodził, więc jeśli któraś z Was, e, kochane, e, która jest z Poznania, mm, miałaby ochotę ze mną chodzić na siłownię, ja chodzę na siłownię do Pióra. E, Piór jest w Pestce i w Malcie, będą otwierali też na tym nowym dworcu P K P. E, to dajcie znać, spiszemy się, jakoś fajnie byłoby chodzić z kimś, ponieważ samemu zawsze jest smutno, a z kimś to raźniej. E, no i w sumie to wszystko, co Wam chciałam powiedzieć takim, na takim wstępie. Już przechodzę do ulubieńców. Nie mam tych kosmetyków dużo. Są to kosmetyki głównie jakieś nowe, które naprawdę spróbowałam i przypadły mi mega do gustu. I jest jedna rzecz niekosmetyczna, tak, taka typowo niekosmetyczna. I tak pierwszym moim ulubieńcem, który był hitem po prostu yy, całego miesiąca, jest to paletka Naked dwa. Tak, yy, mam paletkę Naked, yy, Naked dwa. Dostałam ją na urodziny, po prostu słuchajcie, w ogóle byłam w totalnym szoku, yy, że dostałam tą paletkę. No każdy wie w sumie, jak Naked dwa wygląda. Tak, ja wiem, że światło jest słabe, ale chciałam nagrać wam jeszcze coś e, na balkonie, ale myślę, że, że, że damy radę. Mm. No i to po prostu każdy cień z tej paletki jest rewelacyjny, szczególnie ja lubię ciemne, ponieważ ten jasny, matowy jest fajny, ale jest tak jakby zbyt, zbyt mało napigmentowany, aby zakryć moje żyłki na oczach, czego ja wymagam od jasnego, matowego cienia, więc ja używam Inglota, który też będzie w ulubieńcach. I tak to całość tej paletki jest wyśmienita. I drugim moim ulubieńcem jest pędzelek z tej paletki, po prostu ten, no ten to jest taki w sumie zwykła ta końcówka płaska taka, ale ten puchacz jest po prostu nieziemski, słuchajcie, on jest tak miękki, tak po prostu, no cudowny jest ten pędzel. Pięknie wszystko blenduje, rozciera, naprawdę rewelka, super naprawdę. No myślę, że, że paletkę Naked dwa poleca każdy, nie każdy, nie każdego na nią stać, mnie też nie było na nią stać i nie mogłam sobie jej kupić, no ale dostałam ją, więc naprawdę jestem mega zadowolona z niej. Dalej, jak już będziemy przy oczach, to pokażę Wam ten cień z Inglota. Ja go mam włożonego tutaj w paletkę. Teraz postaram się to wyjąć. Nie... Aha, oczywiście wyskoczyły mi wszystkie oprócz... O, jest. To jest y, czterysta sześćdziesiąt siedem. To jest taki matowy, beżowy kolor z drobinkami i to jest y, Double Sparkle. Y, tutaj widzicie, zużycie jego już jest dosyć duże. Ja coś czuję, że niedługo sięgnę denka. To jest świetny cień, to jest taki typowo beżowy cień y, z drobinkami, które wyglądają bardzo fajnie na oku, naprawdę super się spisuje ten cień. E, utrzymuje się cały czas, tak samo cienie z Urban Decay z tej Naked dwójki utrzymują się cały dzień, nies-, niezmiennie, po prostu rewelka.
I kreseczki robiłam, tak jak Wam już pokazuję chyba od początku moich ulubieńców, tym linerem tutaj z tego zestawu z Essence Smoky Eye Set. Ja pokazuję to w każdych ulubieńcach. To jest po prostu najłatwiejszy sposób na narysowanie kreski, więc jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z linerem, z kreskami, to polecam Wam to. Według mnie to jest to samo co eyeliner w słoiczku. Ja mam eyeliner w słoiczku w identycznym kolorze z Essence i według mnie jest to samo. Mm, więc jeżeli zaczynacie swoją przygodę z kreskami, to zacznijcie od tego, bo tym ciężko sobie zrobić krzywdę. Można się bardzo fajnie nauczyć na tym rysować kreski. Dobra, do oczu to już wszystko. Teraz Wam pokażę błyszczyk, który po prostu podbił moje serce. To jest z My Secret Dress Up Lip Your Lips. To jest błyszczyk, kremowy błyszczyk nadający ustom intensywny kolor oraz lustrzany efekt. Słuchajcie, to jest bardziej taka pomadka w płynie. Ma taki zwykły aplikator. Staram się Wam pokazać kolor. Jak wiecie, jak to ze mną, kolor na pewno nie będzie jakiś nude. To jest taki kolorek. Ja mam, nawet Wam nie powiem, w jakim mam kolorze, bo mi się tu już wszystko zdarło. Niestety nic Wam nie powiem na temat koloru, ale tam jest chyba pięć kolorów, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jakieś jasne też były, ale głównie takie ciemniejsze. I słuchajcie, to jest mm, bardzo kryjący, to nie jest błyszczyk, jak dla mnie to jest pomadka w kremie. Jest bardzo kryjący. To jest coś w stylu tych... Yy, ma taką samą konsystencję, znaczy taką samą, podobną jak te z Manhattanu i te z Essence matowe. Podobnie się nakłada, podobnie pachnie, ale nie jest matowy, tylko jest błyszczący. Naprawdę to jest coś cudownego. Nigdy w życiu nie miałam tak cudownego kosmetyku. Kosztowało chyba jedenaście złotych, ale no jestem zakochana i kolor, i to jak to się utrzymuje, bo ten pigment wchodzi tak jakby w usta. Yy, zjada się równomiernie i po zjedzeniu cały czas mamy kolor na ustach. No jest po prostu rewelacyjny, naprawdę i zakupię sobie inne... Yy, tu Wam pokażę może mniej więcej jak to wygląda. Na pewno zakupię sobie inne kolory z tego, ponieważ jest to cudowny, cudowny kosmetyk. Dalej do twarzy kupiłam e, Synergen, e, ten mm, znany już e, puder w numerku zero cztery. Wydaje mi się, że koloru zero cztery nie było. Ale zobaczcie, słuchajcie, ja go kupiłam chyba szesnastego albo szesnastego sierpnia. Zobaczcie, jakie jest zużycie. Ja go używam normalnie, tak jak każdego innego pudru i tu już widać tyle denka. On tak się szybko zużywa, że ja nie wiem, oni coś chyba zrobili z tą formułą, żeby to się szybciej zużywało, przez to, że to jest takie tanie. Bo wiem, że kiedyś on był bardziej wydajny i mi każdy puder normalnie bardziej starcza niż ten. Um, tutaj się coś dziwnego dzieje. Dalej W siedem Afryka bronzer. Tylko ja tego nie używam jako bronzera, tylko jako róż, bo widzicie, no tutaj jest dosyć duża różowa plamka, taka dosyć ostry róż, to jest taki neonowy róż bardziej. E, więc nie wyobrażam sobie używać tego jako bronzera, ale używam tego jako różu. Takiej opalonej cery bardzo fajnie się sprawdza, ma lekkie drobinki, ale na twarzy tego e, jakoś zupełnie nie widać. Myślę, że później zimą będzie ciut za ciemny, ale, ale na lato, wiosnę i taką jeszcze, jeszcze teraz jest ok, więc naprawdę fajny i on się bardzo ładnie utrzymuje, wygląda świetnie na policzkach. I dalej jako e, rozświetlacza w rozwalonym opakowaniu z Essence używam takiego cienia.
To jest czterdzieści trzy Mystic Lemon. Staram się Wam zrobić... Albo nie, tak Wam muszę pokazać. Nie, tutaj w tym świetle już tego nie będzie widać niestety. Ale y, naprawdę świetnie się rumieni. No nie, nic nie zobaczycie. Daje taką fajną e, taflę złotą, z złotym połyskiem, więc na lato był świetny. Teraz już może troszeczkę mniej mi będzie odpowiadał, będę używała zwykłego rozświetlacza takim białym bądź takim bardziej białym wykończeniu, bo on dawał takie złote wykończenie, ale naprawdę świetny, długo się utrzymywał i bardzo fajnie jako cień on mi nie podpasował. Myślałam, że będzie inny, nie testowałam go i myślałam, że będzie innym cieniem. Nie będzie tak się strasznie błyszczał, ale błyszczy się, używam go jako rozświetlacza i sprawdza się w tej yy, roli świetnie. Yy, I dalej, dalej co Wam pokażę? Dalej pokażę Wam może włosy i zacznę od tam, tararam, kupiłam sobie Tangle Teezer. To jest mój własny prezent na urodziny. Postanowiłam, że na urodziny zainwestuję w coś i kupiłam sobie Tangle Teezer na urodziny. Ja mam tą wersję dwukolorową, to mam fioletową, różową. To jest niby ta lepsza wersja, jakaś tam wyprofilowana, że lepiej się ją trzyma i tak dalej. No i jestem zachwycona. Jeszcze nie zauważyłam tego, aby te włosy mi wypadały jakoś mniej, ponieważ mi strasznie teraz wypadają włosy, więc na nim mi włosy nadal zostają. Ale widzę różnicę w tym, jak te włosy się błyszczą, jakie są miękkie po użyciu tego Tangle Teezera. Więc naprawdę, kochane, polecam. Ja też się dziwiłam, co może być w takiej szczotce i ona... Ja ją kupiłam jeszcze w promocji w Mint Shopie. Eee, Minty Shop? Minty Shop, tak. Eee, dałam za niego czterdzieści złotych z przesyłką, czy czterdzieści... nie. Czy czterdzieści pięć z przesyłką, coś takiego. Wiem, że dałam dużo taniej niż one są normalnie. Czy trzydzieści pięć? Kurczę, naprawdę już nie wiem, ile za niego dałam. Ale, ale naprawdę nie żałuję i polecam wszystkim. Jeżeli macie urodziny, kupcie sobie na urodziny, na imieniny, na gwiazdkę, kupcie sobie samą Tangle Teezer, no bo naprawdę jest rewelka. I dalej mam do włosów Garnier Fructis yy, szampon wzmacniający, ten Goodbye, coś tam, coś tam, do włosów bardzo zniszczonych z rozdwojonymi końcówkami. Kupiłam go w Superfarmie. Słuchajcie, kupiłam go dlatego, yy, że yy, wiele z Was mi napisało w ogóle pod chyba haulem zakupowym, kosmetycznym, yy, gdy pokazywałam szampon z Nivei Diamond Gloss, że po nim dostałyście łupieżu i w ogóle. No i ja używałam do tej pory wielu szamponów z Nivei, nic mi się nie stało. Diamond Gloss miałam pierwszy raz i faktycznie dostałam po nim łupieżu, głowa mnie swędzi niesamowicie, więc użyję go pewnie jako żelu pod prysznic albo oddam. Ale ten jest rewelacyjny, po prostu to jak pachnie ten szampon. O Boże, włosy po nim tak długo, tak pięknie pachną. W ogóle mnie głowa po nim nie swędzi. Ja wiem, że on ma silikon, ja wiem, że on ma S L S, moje włosy potrzebują silikonów. Ale tak miękkie włosy po nim mam, że szok. Po prostu nigdy bardziej miękkich włosów nie miałam. Głowa mnie nie swędzi, no jest rewelacyjny. Po prostu zakochałam się w tym szamponie, na pewno jeszcze do niego wrócę.
I kupując ten szampon mogłam mieć za połowę ceny to serum na końcówki z Garniera. Słyszałam fajne opinie. To jest, po składzie patrząc, to jest sam czysty silikon, ale ma przepiękny zapach i włosy po nim są fajne, fajnie się błyszczą, więc postanowiłam sobie kupić i jestem bardzo, bardzo zadowolona. Dalej może do twarzy, pielęgnacja Pure Nature z Oriflame, Organic, ten żel do mycia twarzy z aloesem i arniką. E, Ja go uwielbiam, pięknie, pięknie pachnie. Naprawdę ma taki delikatny, cudowny zapach. Chciałabym perfum o takim zapachu. E, Bardzo jest delikatny, bardzo delikatnie oczyszcza tą skórę. Skóra nie jest po nim ściągnięta. Naprawdę jest świetny, na pewno do niego jeszcze wrócę, bo jest rewelacyjny. I używałam jeszcze korund kosmetyczny do mikrodermabrazji, ponieważ ostatnio mam troszeczkę problemów z cerą. Wydaje mi się, że przez stres. I używałam właśnie korundu kosmetycznego do mikrodermabrazji. On jest dosyć mocnym produktem i nie każdemu może, może przypasować, na pewno cera wrażliwa, e, normalna, sucha powinna sobie, znaczy normalna może jeszcze, ale tak on jest bardziej dla tłustej cery i na pewno nie trądzikowej z e, wypryskami, e, ponieważ będzie rozdrapywał i roznosił te wypryski, znaczy wypryski bakterii. Więc korund był też moim ulubieńcem, bardzo fajnie zdzierał naskórek i skóra była po nim taka miękka, oczyszczona i dał sobie radę z wągrami, zanieczyszczeniami. Dalej mam jeszcze z Camille Hand Cream, Boże, co ja już jestem za bardzo zmęczona chyba. Krem do rąk ym, z rumiankiem. To jest ta chyba klasyczna, tak, klasyk, klasyczna wersja. Ładnie pachnie, jest bardzo fajny. Super miękkie ręce są po nim, dłonie. Yy, on normalnie kosztuje dosyć dużo, ja go kupiłam w promocji chyba za pięć złotych. Jeżeli będzie w promocji, to go kupię ponownie. Yy, na razie przy takiej, gdy on jest w normalnej cenie, to wolę Isanę, bo ona kosztuje dwa coś, trzy coś i jest świetna, ale w promocji na pewno będę do, do niego wracała. I ostatnim e, produktem kosmetycznym jest Neutrogena e, peeling do stóp. Coś takiego. Ja go kupiłam w Superfarmie za dwa coś, tak mi się wydaje. I żałuję, że głupia nie wzięłam go więcej. Pachnie lekko mentolem, ale on ma już na drugim, na trzecim miejscu mocznik. Później ma parafinę, ale parafina do stóp jest spoko. I słuchajcie, to jak nóżki są potem gładkie, miękkie i cudowne, to jest po prostu szok. Naprawdę nigdy nie miałam lepszego peelingu do stóp, wam jeszcze raz pokażę, jak on wygląda. Nigdy nie miałam lepszego preparatu, więc jeśli będziecie miały okazję i wyhaczycie jeszcze kiedyś promocję na ten peeling w takiej cenie, to go bierzcie po prostu hurtowymi ilościami. I to wszystko z kosmetycznych ulubieńców. I mam jeszcze jednego niekosmetycznego ulubieńca. Są to crunchy, ja tutaj mam je już otwarte. Są to crunchy bananowe z czekoladą. Ja je kupuję w Biedronce. E, bo słuchajcie, to są te same crunchy, które są produkowane przez e, Santę. E, bo te z Biedronki, to ja Wam pokażę, że one też są produkowane e, przez Santę dla Biedronki.
I to są dosłownie te same płatki, które można kupić w Tesco i Piotrze Pawle za około sześć złotych. W Biedronce kosztują trzy coś chyba, albo nawet dwa coś, ale wydaje mi się, że trzy coś. Są o połowę praktycznie tańsze niż te, które można kupić normalnie z Sante, a to jest to samo, nawet te kawałki czekolady, które są w środku, e, są identyczne, więc to jest na sto procent to samo, jestem tego pewna. E, I po prostu wcinam to jak szalona przez cały miesiąc z jogurtem, z owocami, no ze wszystkim, po prostu to crunchy jest non stop u mnie. Bo powinnam właśnie zakup-, zacząć kupować jakimiś hurtowymi ilościami, bo mega, mega dużo tego wcinam. Ja wiem, że to nie jest najzdrowsza przekąska, ale chyba lepsze takie coś niż objadanie się słodyczami. I co, kochani? E, to wszystko. Wszystko z moich ulubieńców. Dajcie znać, e, jacy są wasi ulubieńcy lub, e, jakieś buble. Ja na szczęście w tym miesiącu nie trafiłam na żadnego bubelka. E, dajcie znać na dole. Jeszcze, e, gdyby któraś z was chciała zacząć, zacząć chodzić ze mną na tą siłownię, to też dajcie znać. I do zobaczenia. Cześć!